Panie i panowie, witamy serdecznie na pokładzie naszego pociągu Hype Train. Pociąg odjeżdża za niecałe 10 sekund. Naszym celem jest Hello Neighbor Alpha 2.
Eleven, kiedy Hello Neighbor Alpha 2, bo już wyszedł update, nagraj albo unsu podpisz ok.
A zatem oto jest druga alfa gry Hello Neighbor. Tutaj się spotkamy z dużą ilością historii z tego, co widzę. Sąsiad nasz, Kyle, jest dużo bardziej zaawansowany pod względem inteligencji. Gra będzie dużo cięższa, jest masakrycznie szybki z tego, co wiem. I o tej alfie nie wiem nic. Większość z was będzie wiedziała już prawdopodobnie, ponieważ z waszej perspektywy to prawdopodobnie wyszło wczoraj. I zakładam, że większość z was już się zagłębiała w cały temat i wie, jak tutaj to wszystko działa. Ja gram na ślepo, gram dla siebie, żeby samemu się w to wgłębić, żeby nie wiedzieć nic, żeby samemu to rozgryźć jakoś fajnie. Postaram się czytać jak najmniej komentarzy, żeby pobawić się z tym najlepiej, jak mogę. Więc zacznijmy od obczajenia historii. Mam w końcu ręce. W końcu ktoś siedzi w tym samochodziku. Press E to open. Okej, mała interakcja, myślałem, że będzie dłuższa taka scenka. Jest dłuższa. Okej. Właściwie widzimy fragmenty naszej postaci, więc wychodzi na to, że nasza postać ma już model i jakoś wygląda i może będziemy mogli ją kiedyś zobaczyć. Dobra, więc get inside, move stuff inside, dobra. Czyli standard. Musimy pownosić stuff, tylko troszeczkę się tutaj w słup wrąbałem. F, R, E. Coś nie działa. Get inside. Może po prostu najpierw się muszę dostać do środka. The key is under the stone beneath the mailbox. Klucz jest pod skrzynką. E, żeby podnieść kamień. Wiecie, że mi to E nie działa? Czyli muszę teraz E przytrzymać, żeby coś podnieść? Muszę rzucić w tego kruka, tak? Cokolwiek to jest. Przepraszam wszystkich kruków za rzucanie kamieniami. Więc widziałem już to demo gdzieś na różnych. Trzeba przytrzymać E tym razem, żeby coś podnieść. Okej, dobrze wiedzieć. Nie no, fajniej było, jak można było od razu kliknąć i brało się od razu. To było bardziej dynamiczne jak na moje. Dobra, anyway, mamy klucz. Możemy wejść do środka. Kłódka jest odpalona, ale mamy jeszcze deski, więc prawdopodobnie trzeba będzie znaleźć jakiś młotek albo łom. Aha, gra to za nas rozwiązuje chyba. No, mamy łom, świetnie. Tylko Ja nic nie robię, wiecie. No problem jest taki, że nie miałem jak tego zebrać. Bo miałem pełny ekwipunek. Dobra. Za bardzo nakombinowałem. Wyciągamy gwoździe. Więc to, z tego co wiem, ma służyć w pełnej grze jako tutorial. Troszeczkę będą musieli go bardziej przemyśleć, bo coś tu widzę, że jest nie tak czasami. Ale muzyka mi się podoba. Czekajcie, bo właściwie się zastanawiam. Wiem, że to jest dom, do którego się będziemy włamywać, bo widziałem to na jakichś filmach, które pokazywali jeszcze przed wyjściem drugiej alfy. Ale wprowadzamy się do domu, do którego potem się włamujemy, bo tam jest sąsiad? Coś mi tu nie pasuje. Ale muzyka jest mega fajna, kojąca. Nie wiem, kojarzy mi się z Life is Strange strasznie. Okej. Więc teraz przytrzymywanie tego E to sprawia, że musimy... No nie wyrzucaj łomu, przyda ci się. Dobra. Aha, musimy podnosić rzeczy. Co ja zrobiłem? Huh? What? Zaraz, czyli ten typ włamał się do naszego domu, wystawił nas z kanapą na zewnątrz i przejął sobie nasz cały dom? Okej. Dobrze, to jest niespotykane, niecodzienne. Powoli się wgłębiamy. Tu jest sporo tej historii z tego co widzę. A to jest nasza piwnica. Kurde, ale ma... To już nie są zwykłe drewniane drzwi zabite deskami. To będzie cięższe niż się spodziewałem. Czy się... Da! Okej. To my już gramy, tak? Okej. Wow! Się zrobiło turbo creepy.
Co tam było? O nie, tu nie wejdę. O nie. O Jezu! Nie wiem, co miałem zrobić. Okej. Okej. Dobra, mam cały nowy dom do ogarnięcia. Jak, co trzeba robić? Okej, dobra, spoko. Zaraz ogarnę. On tu znowu przyjdzie, ale on jest mega szybki. Jak na swoje poprzednie wersje gry. Dobra, zaraz ogarnijmy. Tu się pali jakiś kominek. Tu jest potencjalne wejście na dach. Już nie będą musieli ludzie glitchować wszystkiego, żeby tam wejść. Mamy tutaj łom, do którego fajnie byłoby się dostać. On podobno jest dużo bardziej zaawansowany w tej wersji, więc będzie zdecydowanie ciężej. Ale trochę mnie martwi to, że go nigdzie nie widzę. Okej. Już go widzę, dobra. Ma nową animację biegania i biega szybciej. Ej, on faktycznie jest mądrzejszy niż przedtem, już nie jest taki durny. Błędy mogą być, ale on naprawdę nie jest głupi. To mnie troszeczkę przeraża. Dobra, mamy tutaj telefon. Możemy coś z tym zrobić? Nie, to nie. Rozejrzyjmy się po tym domku, bo to nie wiem nawet, czy to jest... To nie jest nawet mój dom, to jest dom jakiś opuszczony, tak? Ale to nie jest zamknięte, czemu nie mogę tego otworzyć? W czym problem, stary? Więc to jest tylko twoja chwilowa kryjówka, tak? Nic więcej tutaj nie ma. Łazienka, toaleta, klasycznie. Ale żadnych latarek, nic tutaj nie znajdę, co mi będzie się miało przydać, tak? Okej, dobra, rozumiem. Koleś dalej tam stoi. On mi chyba już tak łatwo nie odpuści. Co jest zwyrodniałe? Stanął sobie kuźwa przed moim własnym domem, do którego się włamał. The fucking hell? Co ty sobie kuźwa myślisz? Cichutko, dobra.
Czy możemy to zanieść tam do domku? Bo lornetka mi się nie przyda u niego w domu, przyda mi się u mnie w domu. Tego jestem pewien, bo będę mógł go podglądać gdzieś, więc tutaj jeżeli to wyrzucimy, to też dalej się aplikuje ta sama zasada, że to zostaje? Mam nadzieję. Teraz ciszej, bo on podobno jest naprawdę mądrzejszy i widać to już teraz. Cichutko. Zerknijmy przez dziurkę od klucza, co on tutaj porabia. Słyszałem coś. Okej. Do szaf się chowa dużo łatwiej, bo nie trzeba ich zamykać. To z jednej alfy na drugą to się drastycznie zmienia. Dobra, skradajmy się lepiej, bo nas usłyszy w ten sposób. Możliwe, że dźwięk otwieranych drzwi też słyszy. To jest bardzo prawdopodobne i się tego obawiam. Antena? Mogę ją właściwie wziąć? A, mogę włączyć telewizor w ten sposób, dobra. Latarka! Tego potrzebuję. Gdzie jest telewizor? Gdzie ja wziąłem telewizor? Ja zepsułem telewizor, zniknąłem. Zniknął mi telewizor, przepraszam, nie chciałem. Radio, można go tutaj pewnie przyzwać. Z tego co wiem, on może też tutaj spać co jakiś czas. Może przyjść i spać, a ja mogę schować się pod jego łóżkiem? Czy nie, to by było głupie. Well, dobra, więc to jest jego pokój, gdzie śpi. No, spokojnie. Szuflady, myślę, że tutaj nic nie znajdziemy ciekawego. Telefony, tak dalej. Pudełka puste. Tutaj potrzeba klucza do tego pokoju. Więc może musimy najzwyczajniej w świecie włączyć mu radio i schować się w szafie. Przyjdzie czy nie? Porzucałem trochę rzeczami. O, teraz przyjdzie. Albo i nie. Okej, nie wiem, on się najprawdopodobniej teraz może zepsuł czy coś, albo ja czegoś nie rozumiem, bo on mnie nie słyszy, co jest dziwaczne, więc zostawmy latarkę tutaj i lornetkę, bo tylko przywykłem, że to mamy. Dajmy mu się złapać, bo coś jest najwyraźniej nie tak. Bo nie możemy się nigdzie indziej dostać, musimy znaleźć klucz do tamtych drzwi najprawdopodobniej, albo włamać się przez inne. Przez inne okno. Wiemy, gdzie on siedzi, więc dobra, może nie, nie róbmy tego jeszcze. Jeżeli odetniemy mu zasilanie, to zauważy, że coś jest nie tak, ponieważ ogląda telewizję. Podejdźmy do tego. Oj! Okej, zauważył mnie, jest niedobrze. Jest niedobrze, okej, sorry, koleś, ja już spadam z swojej posiadłości, znaczy to jest moja posiadłość, ale...
No, to w sumie wyrzuciłeś mnie tak pół metra dalej i zamknąłeś drzwi. No spoko, okej. Ale on będzie pamiętał, którędy wbiłem. Więc tu pewnie coś jest zainstalowane już. Okej. Wiemy, że tam ma wydłubane okno. Że tam jest okno strzaskane. Wydłubane okno w ogóle, Eleven the fuck? Wiemy, że tu ma strzaskane okno. Tego radia nie słucha. Ale dalej nie wiem, jak mamy znaleźć klucz. Z tego co wiem, jest szansa zdobycia jakiegoś elektromagnesu, który może nam się przydać i możemy przyciągać metalowe przedmioty nimi, no bo do czego innego służy elektromagnes. Ale najpierw musielibyśmy coś fajnego wymyślić. O nie, on przyspiesza, prawda? Shit. Jeżeli ekran się robi ciemny, to on prawdopodobnie jest coraz bliżej mnie. Tak, dokładnie. Okej, troszeczkę poogarniałem, ale teraz trzeba znaleźć jakiekolwiek rzeczy. On siedzi w swoim pokoju i naprawdę pilnie tego strzeże. O, mój gościu ma czerwone trampki. Szanuję, trampki zawsze spoko. Taką postacią to ja mogę grać. Tu z tego co wiem jest dalsza część domu, ale chyba najpierw musimy ukończyć ten poradnik, czy cokolwiek to jest, albo nie wiem, jak to działa jeszcze. Nie mamy gdzie wybić szyby poza kuchnią, do której moglibyśmy zrobić sobie drogę i to by było nawet bardzo wskazane jak na moje. Zróbmy to. Like right now. Ups, on tam był! To było głupie. Okej, sorry. On śpi za ścianą, dobra, okej. Tam u góry coś otwieramy. Tym przełącznikiem to już nie jest zasilanie. To nie było zasilanie, to było do bramy wejściowej. Przestał chrapać. To było ekstremalnie głupie. Dobra, więc może poznajmy cykl tego, co on robi, bo przychodzi do łazienki. On siusia! Hej! I w tym czasie moglibyśmy się zakraść do pokoju. Ale musimy poczekać na moment, kiedy on pójdzie do tej łazienki siusiu robić. Długo lejesz. Okej. Ten dźwięk wyzwolenia. I on przechodzi ten do kuchni. Coś grzebie przy lodówce. Mleko pije, dobra. Tak jak cutscenka pokazywała, że on pije mleko, on coś tam robi, swoje ćwiczenia czy coś.
O cholera, zauważył mnie. Widział mnie, to wystarczyło, żeby się obrócił. Fuck! Uciekaj przed płot, uciekaj przed płot, uciekaj do siebie! Fuck off. Właśnie, zostały przedmioty? Zostały! Jest! Dobra. Latarka mi się nie przyda. Lornetka może mi się przydać teraz. Więc wiem, że on... Nie rzucaj lornetką. Jasna cholera. Sobie przycisk nacisnąłem, to zaczął rzucać, pewnie. D. Więc koleś sobie... Dużo stąd nie zobaczymy. Zauważymy, że przechodzi z tego pokoju tam. Ale to nie będzie wystarczająco dużo, żeby dobiec do jego pokoju i się włamać. To jest dziwaczne. On ma klucz przy sobie. Okej, czyli, bo widać, że klucz zwisał z jego spodni. Czyli jeżeli on śpi, bo jest moment, kiedy chrapie, musimy do niego podejść i ten klucz zabrać. O kurwa. Idę siąść chamsko w tej szafce. Ale zamknij drzwi najpierw. Siądę chamsko w szafce. Jeżeli będę tutaj, będę słyszał, jak on chrapie. Jeżeli zacznie chrapać, wbijam do niego do pokoju i zabieram klucz. I idziemy do tamtych drzwi. To jest na razie chyba tutorial tego, co trzeba zrobić. To nie jest wcale łatwe, ale to dobrze. Gdzieś tam chodzi. Teraz go słychać, jak właściwie chodzi. Jest lepiej ten dźwięk zrobiony niż przedtem. Mam słuchawki mega głośno, żeby coś słyszeć. Czyli był siusiu, teraz pije mleko. Albo, to się zakładam, że on ma taki cykl cały czas. Może nie. Ogląda telewizję i po telewizji uśnie. Tego się trzymajmy. Ja sobie chwilkę poczekam, aż on uśnie.
Yes, what is it?
I ruszamy do boju!
This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Fajnie, że są to jakieś dialogi, że są niby różne programy i tak dalej, ale byłoby dużo ciekawiej, gdyby zachowali tamte... Nie wiem, co to było. Hiszpańskie jakieś gadanie czy coś. To było tak mega śmieszne, zabawne, zabawnie brzmiało, fajnie. Wyłączył telewizor. Znowu coś pije. Zaraz pójdzie spać pewnie. Mam takie przeczucie, że po telewizji zazwyczaj się idzie spać, czy coś takiego, nie wiem, tak mi się nasuwa na myśl. Nie wiem, nie oglądam telewizji. Od kilku lat, więc... Come on, Kyle. Nynaj! Jest, to jest nasza szansa.
Okej! Wystarczyło pomyśleć. Ale gra skłania do myślenia, to jest zajebiste. Okej, klucz nam jest niepotrzebny. Tutaj w skrzynce nic nie ma. Teraz to zamkniemy. Konewka. To nam się przyda. To nam się przyda. Mam nadzieję, że on tu nie przyjdzie. Łóżko szpitalne tu ma, skurczybyk? Dobra, mamy łom i mamy wytrych, jakby nam był potrzebny. Myślę, że to jest wszystko, czego potrzebujemy. A nie, potrzebujemy chyba jakiejś karty, żeby się przedostać do jego drzwi. A może nie. Myślę, że sam łom nam wystarczy, bo tam są tylko jeszcze deski, więc musi jeszcze raz pójść siusiu albo coś. Nie ma go w pokoju. O nie, o, trzeba karty! O nie! Zostaw mój łom! Ło! Potrzeba karty. Muszę znaleźć kartę. Ale mogę tym wytrychem chyba otworzyć wejście na górę. Do tej drabinki. Idź do domu, Kyle. Zajmij się sobą, skurczybyku. Odbiorę co moje. A, widział mnie znowu. Za tym etapem już na mnie nie reaguje. Dopóki jestem po drugiej stronie ulicy, jest bezpiecznie, ale obserwuje mnie cały czas, a ja będę obserwował ciebie, koleś. Nie ma tak łatwo. Dobra. Moment, kiedy zacząłem ogarniać, już nastąpił. Jestem w domu, cwelu. Czy to zadziała? To nie zadziała. Szlak! Ale to zadziała na to! Oh yes! Poznaję tę strzelbę. Klucz francuski. Co my mamy z tym zrobić? Klucz francuski odkręci nam śrubkę. O! Idealnie! Teraz możemy tu wejść. Coś powoli wchodzi na tę drabinkę. Jak na moje troszeczkę za wolno. Mamy tam dostępne wejścia gdzieś na podachówkach. Tu jest dziura w dachu do jakiegoś pokoju. I tu jest nasza karta, której potrzebujemy. Tak, dobrze kojarzyłem, że tak widziałem w tych filmach. Tu się nie dostanie, myślę, że tu się można dostać. Okej, zatem nie. Idziemy. Czy strzelanie w niego coś daje? Mamy nieskończone ammo. Nie rzucaj tym! Kuźwa, zostaw to. Bierz to i trzymaj się tej strzelby. Ląduj na kucaka. Jestem teraz na drugim piętrze. On tutaj zazwyczaj nie wchodził. A, i stąd nie mogę wyjść. Chyba że tu jest klucz. Nie ma klucza. Więc muszę się stąd wydostać the hard way. Niech tak będzie.
Więc teraz mam naszą kartę. Potrzebuję jeszcze łomu, żeby wyjść przez te drzwi, bo nie wyciągnąłem wszystkich śrubek. Ale... Okej, miał otwarte drzwi, więc widział nas, że idziemy. Spoko, dobra, okej. Spoko, stary. Ale mamy ogarnięte wszystko, dobra. Spluwa, nie wiem, czy coś robi, zostawimy ją sobie. Klucz nam się nie przyda, bo już go użyliśmy, otworzyliśmy wszystko, co trzeba. Nie wiem, co jest w piwnicy. Bo teraz prawdopodobnie jest część w piwnicy, ale nie wiem, czy to będzie dokładnie teraz, więc zobaczymy. Mamy latarkę, mamy keycard i łom. O, tu jest, uff. Half-Life 3 jeszcze kiedyś wyjdzie. Okej. Nie, nie, uciekaj, uciekaj, masz dużo rzeczy, uciekaj! Eee! Wiecie co? Może żeby było bezpieczniej, ja mu się dam złapać, co? A nie, to się wszystko resetuje, wszystkie otwarte te... Szlag. Rzeczy zostają chyba u mnie w domu, ale resetuje się wszystko, co zrobiłem. Mam tam kilka śrubek, które wyciągnąłem, więc wolę spróbować mimo wszystko. No co czekasz, Kyle? O jest! O nie, muszę iść dalej! Latarka? Mam latarkę. Okej, to widziałem gdzieś na filmach. Wow! Wow! Myślałem, że będzie coś dalej! Czy to jest cała druga alfa? Czy to jest właściwie cała druga alfa? Proszę, powiedzcie, że to był tylko fragment. Powiedzcie, że będzie więcej. Proszę. Nie? To jest wszystko? Come on! To było zajebiste, ale w pół godziny rozgryzłem wszystko, co tu trzeba było zrobić. Czyli no o to chodziło, żeby gra nie, wiecie, nie wprowadzała w błąd, żeby to był tutorial, żeby to było do ogarnięcia w miarę, ale myślałem, że będzie z tym więcej zabawy, tak jak było w poprzednich alfach, że mniej ogarnialiśmy, na czym gra polega, więcej biegaliśmy dookoła i trzeba było posprawdzać, o co chodzi, więc na to schodziło kilka odcinków, tak? Teraz zrobiłem to w jednym i z jednej strony się cieszę, z drugiej minęło mi to za szybko.
O, smutno mi. Dobra, więc najwyżej to było na tyle w tym odcinku Hello Neighbor. To była Alpha 2. Jeżeli dowiem się, że coś jeszcze jest w tej alfie, prawdopodobnie nie, no to jedynie gdzie się zobaczymy, to będzie alfa numer 3, która wyjdzie prawdopodobnie w grudniu, z tego co słyszałem od deweloperów, więc to tyle z Hello Neighbor, dzięki za obejrzenie i tradycyjnie do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.
I was just thinking out loud. So that's what this is about.